Dzień dobry, Tomasz Kołodziejczak, Klub Świata Komiksu, Egmont, sobota, 10. Dziś o nowościach, sporo ich jesień idzie i nie ma na to rady. Zbliża się gwiazdka, więc oczywiście wszyscy wydawcy, my także intensyfikują swoje działania, jeszcze festiwale, targi książki, więc sporo nowych tytułów. Zacznę od nowego tomu z cyklu adaptacji powieści Agaty Christie, Zbrodnia na festynie, Herkules Poirot. Bardzo dobrze, wiernie zrobione adaptacje, oddające fabułę w klasyczny sposób, opowiadające powieści Agaty Christie tak, jak one zostały napisane, bez jakichś dziwacznych unowocześnień. Trzy linie zasadniczo. Mamy linię z Herkulesem Poirot, mamy linię z panią Marple, z panną Marple właściwie, i z Beresfordami, tam na razie tylko jeden tom. Naprawdę porządna komiksowa robota, jeśli chcecie poczytać dobry kryminał, a już nie macie czasu i zasobów, i czasowych właśnie, głównie pewnie niefinansowych na czytanie powieści, to tutaj znajdziecie ich wierną adaptację, a jeśli lubicie Agatę Christie, to po prostu możecie sobie obejrzeć to, o czym czytaliście. Księgi Magii, no to jest kolejny tom. Omawialiśmy kiedyś, jak czytać Sandmana. Oczywiście Księgi Magii w ramach Sandmana Uniwersum. Oczywiście najważniejszą kwestią jest przeczytanie całego podstawowego Sandmana, a potem można zabrać się do tego cyklu Sandman Uniwersum, który rozbudowuje różne wątki, różne światy, różnych bohaterów z uniwersum Sandmana. Mamy więc tutaj podcykle, to są akurat Księgi Magii, tom, tom, tom. No, wygląda, jakby to był one shot, proszę bardzo. Nie, tom trzeci. Tom trzeci. Za dużo ich. Za dużo. W każdym razie najpierw Sandman, potem to, ale macie więcej tego świata dziwnego, sandmanowskiego, gaimanowskiego umysłu. Zachęcam. Rick i Morty. Znowu wydawaliśmy główną serię, potem Rick i Morty prezentują. Są też one-shoty. Aktywa korporacji. No niestety coś dzieje się z serialem po przejściu na HBO, jakoś chyba mniejszy zasięg, mniej obecności takiej i komunikacji. Kto nie oglądał serialu Rick i Morty, a uważa się za człowieka z dziwnym poczuciem humoru i lubiącego się bawić popkulturą, to oczywiście powinien to zrobić. A komiksy, tak jak już to wielokrotnie mówiłem, naprawdę nieźle oddają ten świat. No i z braku nowych odcinków tym bardziej sięgajcie po komiksy. To jest one-shotcik, ale są też dłuższe cykle.
Wspominałem już o Skardze Utraconych Ziem, Czarownice, to jest trzeci tom tego cyklu. I tutaj wyjaśnienie, mamy cykl Rosińskiego, mamy również wydany w integralu cykl, który dzieje się przed wydarzeniami z cyklu Grzegorza Rosińskiego. No a Czarownice to jest kolejny prequelowy cykl, to jest tom trzeci, będziemy wydawać jeszcze jeden. I pojawiają się pytania, kiedy wydamy w integralach te oto nowe cykle. Otóż nie wydamy ich w integralach, a przynajmniej nie w perspektywie 5-8 lat, ponieważ po pierwsze te nowe tomy tych serii, czyli serii Czarownice czy Sudenów, to jest ten nowy cykl, który będzie wkrótce wydawany, powstają, więc nie są zamknięte. No a po drugie, nie chcemy robić przykrości tym, którzy kupują wiernie te pojedyncze tomy, więc nie spodziewajcie się integrali w jakiejś rozsądnie krótkiej perspektywie. Chcecie czytać i kolekcjonować Skargę Utraconych Ziem, kupujcie pojedyncze tomy. Assassin's Creed Valhalla, Ukryta Księga. Wydajemy sporo komiksów związanych z grami komputerowymi. Jeśli chodzi o Assassin's Creed, wydajemy je w trzech formatach. Takim amerykańskim, skrzydełka, mangowym. Ta seria powoli dobiega końca. No i także w formacie francuskim bande dessinée, one shot. Dla kogo są te komiksy? No przede wszystkim dla osób, które lubią grać i grały w Assassin's Creed, ponieważ one dostarczają dodatkowych historii w tym świecie, wyjaśniają jakieś tajemnice gry, no, pozwalają się ponownie zagłębić w świat gry, ale zasadniczo są to zamknięte opowieści, więc jeśli szukacie jakiegoś komiksu fantasy, po prostu to również śmiało możecie sięgać po Ukrytą Księgę. No, ciekawy miks, Batman i Spawn. Czy Spawn będzie w Polsce wydawany, to nie wiem. Wielokrotnie te pytania pojawiały się w odniesieniu do Egmontu. Bardzo ciężko było pozyskać te licencje. Ktoś tam go chyba już zapowiadał na polskim rynku, potem odpowiadał, a potem wypowiadał, więc nie wiem, nie sprawdzałem ostatnio sieci w tej materii, a my w jednym tomie zebraliśmy dla tych, którzy lubią i Batmana, i Spawna, te komiksy, w których ci dwaj bohaterzy występują razem. Różni rysownicy, różna kreska, sporo materiałów dodatkowych. To od razu muszę powiedzieć, że tu jest sporo szkiców, sporo okładek, więc komiks, który z jednej strony dostarcza historię, a z drugiej strony no, pokazuje ten warsztat rysowniczy. Batman i Spawn dla fanów obu bohaterów. Jak co miesiąc sporo tytułów dla dzieciaków, bo nasze wydawnictwo w tym się też specjalizuje. Kolejny tom Czarodziejów i ich dziejów, czyli wersji fantasy Myszki Miki i Kaczora Donalda. Tom czwarty, bardzo popularna seria, no, przygodowa, awanturnicza, mniej może taka stricte humorystyczna jak komiksy Barksa czy Dona Rosy, ale dużo tu się dzieje. Też pojawiają się pytania, W ilu tomach, czy będziemy kontynuować? No my planujemy wydać w zbiorczych wydaniach wszystkie tomiki z tej serii. Ten, zauważcie, jest nieco chudszy niż poprzednie. Jest chudszy, bo no, powoli docieramy do końca, ale wiemy, że włoscy kreatorzy pisma Topolino, czyli włoskiego tygodnika kaczorowego, myszkowego, tworzą nowe historyjki w tym uniwersum. No więc jak się ich nazbiera odpowiednia liczba, to kolejne tomy będą wydawane. Nie zostaniecie zostawieni w pół drogi. Drugi tom Książęcej Woli, komiks ukraińskich autorów o chomikach, mix post-apo, mix fantasy. Fajna opowieść dla dzieci, ale też komiks uzupełniony pewnymi informacjami o historii Ukrainy, o historii Kijowa. Myślę, że bardzo atrakcyjna rzecz i dla polskich dzieciaków, i dla ukraińskich dzieciaków, które tutaj u nas mieszkają. Niech czytają po polsku. Te ukraińskie dzieciaki też. Komiks o swoich ukraińskich bohaterach. Z Ukrainy przenosimy się do Ameryki Północnej. Kolejny tom Yakariego. Ja rzadko o nim wspominam, no bo to jest już tom 16, omawiamy tu zwykle nowości. Fenomenalna seria dla młodszych czytelników, takich właśnie startujących, raczkujących, pełzających, nie, no już chodzących na dwóch nogach czytelników komiksów, bo dla 4-6-latków. Indianie, przyroda, główny bohater, bardzo sympatyczny, młody, młody Indianin, no właśnie Yakari. Jest też serial w telewizji, być może go znacie. Myślę, że warto sięgnąć po ten komiks, kiedy ma się malucha, którego chce się nauczyć czytać komiksa. Myślę, że coraz więcej fanów komiksowych właśnie takie małe dzieci ma, co widać na konwentach. No i ogólnie popieram posiadanie młodych fanów komiksu. Zajmijcie się też tym, nie tylko czytaniem komiksów, szanowni czytelnicy we właściwym wieku. Dla trochę starszych nauka z komiksem. Również opowiadałem już o tej serii, ale chcę podkreślić, jak ona jest fajna, wartościowa i atrakcyjna. To naprawdę jest doskonały wstęp do poznawania nauki dla waszych dzieciaków, ale myślę, że tak naprawdę każdy dorosły, ja przynajmniej swoje, no, czytam dużo książek popularno-naukowych, a ponieważ jestem już stary, to mam sklerozę, więc wielu rzeczy nie pamiętam, więc od czasu do czasu sobie lubię odtworzyć różne informacje i również z wielką przyjemnością te wydawnictwa przeczytałem. Tu jest kilka cykli, jest cykl o astronomii, o genetyce i o ewolucji, o dinozaurach. Będą się pojawiać kolejne i w ramach każdego z tych cykli pojawiają się kolejne tomy, znaczy one są trzytomowe konkretnie te cykle, czyli na przykład w tym przypadku mamy genetykę i ewolucję, tom drugi rośliny i zwierzęta. Pierwszy tom dotyczył w ogóle powstania życia i pewnych podstawowych pojęć. Do każdej z tych dziedzin naukowych wprowadzają bohaterowie, bohaterzy, oboczność jest, chcę zauważyć, filmów Disneya, tutaj akurat Lilo i Stitch.
No i też wspomnę, to jest tom chyba trzeci Cedryka, do nogi mówiłem. Absolutna klasyka frankofońskiego komiksu dla dzieci, nagrody, mnóstwo tomów. My to wydajemy w naszej linii Komiksy są super, w tej linii takich integrali komiksowych. Chłopiec, blondynek, rodzice, zrzędliwy dziadek, zakochany w dziewczynce. Tutaj od tyłu sobie siedzą na ławeczce. Ona oczywiście go tam dręczy. Dręczy go, naprawdę go dręczy. Śmieszne, fajne, zabawne, prawdziwe. Polecam. Przejdźmy do komiksów polskich, bo mamy znowu jesień, festiwal w Łodzi. My zwykle na ten festiwal staramy się wydawać komiksy autorów polskich. W tym roku nawet trochę mniej niż zwykle. No po pierwsze ukazuje się pierwszy tom drugiego cyklu serii Bradl. Objaśniam i przypominam, pierwszy cykl składał się z 5 tomów, wydajemy je wspólnie z Muzeum Powstania Warszawskiego, a drugi cykl będzie składał się wedle mojej wiedzy na dziś z 2 tomów. Czyli łącznie będzie ich 7. Tu okładeczka, no nie będę streszczał komiksu. Warszawa, czas wojny, Kazimierz Leski, super szpieg. Oczywiście to jest fabuła, to nie jest komiks dokumentalny, to jest komiks fabularny, w którym Tobiasz Piątkowski no, bawi się też troszkę konwencją kryminału noir, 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 noir. To tam to lepiej wymówi, to niech wymówi. Mój francuski jest bardzo, bardzo słaby. W zasadzie w ogóle nie mówię po francusku. A narysował to wszystko kapitalnie Marek Oleksicki, profesjonalista w każdym calu. Więc mamy tutaj tom drugi, tom pierwszy cyklu drugiego. Przypominam, że należy zacząć od cyklu pierwszego, pięciotomowego. No jeśli chodzi o Polaków, to ulubieńcy wielu z Was, ulubieńcy czytelników pisma Nowa Fantastyka, Liliput, Piotr Bednarczyk, Maciej Kur, autorzy znani, kochani, uwielbiani. Oczywiście prześmieszne, zabawne, niby parodia fantasy, ale tak naprawdę niezależna opowieść. Trochę jak z Pratchettem, no nie porównuję oczywiście, ale to z jednej strony jest komiks i seria, która bawi się konwencją fantasy, ale z drugiej strony opowiada swoją własną historię, gra swoją własną melodię, krótsze, dłuższe, jednoplanszówki, kilkuplanszówki. To jest już szósty tom. Przypomnę może, że Piotr i Maciek to byli laureaci pierwszej edycji konkursu na komiks dla dzieci, konkursu imienia Janusza Christy, który wiele lat temu ogłosiliśmy. No i proszę, jak nam wyrośnie. Wrzesień to również miesiąc Gwiezdnych Wojen. Kontynuujemy piątym tomem Łowców Nagród, Atak na Vermiliona, piąty tom tej głównej linii, ale zaczynamy też nową serię, serię o Hanie Solo i Chewbacce, tom pierwszy za 1 000 000 kredytów.
Część pierwsza, czyli tom pierwszy, za 1 000 000 kredytów. Ta seria raczej fabularnego związku z tymi podstawowymi czterema seriami nie ma, wydawana jest w tym samym designie, ale o ile tamte cztery serie, no bo tu mamy oprócz Łowców Nagród, mamy też Dartha Vadera, po prostu Gwiezdne Wojny i co tam jeszcze mamy? A, jeszcze mamy Doktor Afrę, to one się ze sobą krzyżują, krosują, to jest niezależny tytuł, który można czytać zupełnie osobno. No i co? Czubaki, znaczy w zasadzie łuki wielu, i Chewbacca, i Han Solo, ale też, bo mówiłem, że jest taka trochę inwazja mocy, teraz jesienią mamy pierwszy tom naszej nowej serii mangowej, Mandalorianin. Pokazuję. Trzeci sezon Mandalorianina na Disneyu Plus, a tutaj możecie poczytać tę historię w wersji mangowej. Na koniec kilka spraw organizacyjnych i odpowiedzi na pytania, które się pojawiają. Widziałem dyskusję, czemu zwalniamy tempo wydawania komiksów ze świata Akwilonu. No tu kolejne tomy pokażę też może przy okazji, to Elfy i Krasnoludy. Rzeczywiście pod koniec tego roku będziemy wydawać tylko jeden tom miesięcznie, nie dwa. To jest założone spowolnienie. Chcemy po prostu zobaczyć, jak się seria sprzedaje. Kiedy ją odpalaliśmy kilka miesięcy temu, nie wiedzieliśmy, jak będzie. Wydaje się, że jest w porządku, no ale zaplanowaliśmy dla bezpieczeństwa lekkie spowolnienie pod koniec roku. Też chcieliśmy dać czas oddechu tłumaczom, osobom, które pracują przy tym projekcie. I od nowego roku myślę, że sporo tomów z Akwilonu będziecie mogli przeczytać. O tym wszystkim opowie pani Martyna Chrzanowska na Festiwalu Komiksów w Łodzi, więc nie martwcie się. Tutaj nie ma żadnego kryzysu, po prostu zgodnie z planem zwolniliśmy. Są też pytania o kontynuację Conana, w szczególności o serię King Conan, jeszcze z Dark Horse'a. My wydaliśmy w tych kilku grubych tomach Conany z Dark Horse'a, ale nie wydaliśmy Kinga Conana, Króla Conana. Wynika to z tego, że kiedy podpisywaliśmy kontrakt, no zakładaliśmy, że w pewnym momencie go przedłużymy i tego Króla Conana dołożymy do wydania, plus tam jeszcze trochę komiksów z Dark Horse'a, których nie opublikowaliśmy, ale w międzyczasie znowu zmienił się licencjodawca, tam jest znowu jakieś zamieszanie w tej franczyzie. Za tym idzie, nie podpisaliśmy tej umowy przedłużającej wydawanie i planujemy Conana na przyszły rok. Toczymy na jego temat rozmowy na temat tej serii i Conany będą się ukazywać, ale dzisiaj nie jesteśmy w stanie potwierdzić co, kiedy i w jakiej postaci. Mam nadzieję, że spokojnie uda się dokończyć tę edycję Dark Horse'owych Conanów w tym cyklu grubasków takich, które oglądaliście.
Zbliża się Festiwal Komiksu w Łodzi. Chcę powiedzieć, że będę na tym festiwalu, będę brał udział w 2 czy 3 spotkaniach. O większej liczbie szczegółów opowie właśnie nowa szefowa działu komiksów gdzieś w ciągu najbliższych 2 tygodni, no przed festiwalem oczywiście, a nie po. Informacji możecie też szukać na stronach festiwalu. Ja tam będę, będzie tam Egmont, więcej szczegółów w przyszłości, no ale zawsze jakaś to okazja do spotkania na żywo i do pogadania. Cóż, chyba tyle na dzisiaj. Sporo nowości, o części z nich mówiłem w czasie poprzedniego vloga. Szykujcie się na festiwal, no i szykujcie się na te wszystkie atrakcje, które na jesień szykuje dla Was wydawnictwo Egmont. Dla Was, szanowni czytelnicy. Miłego weekendu, do zobaczenia, do usłyszenia.